Materiał jest tworzony z tego względu, że już dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku wlatuje cała płyta, a osiemnastego kwietnia wyszło Notatnik E P, także zapraszam do opowieści, jak powstały te dwa projekty. Epka powstała spontanicznie, ale pierwsza wersja tejże epki miała wyglądać zupełnie inaczej. Mia-, e, nazwa tej epki w pierwszej wersji miała się nazywać Pierwsza E P, tracklista oraz okładka tutaj macie. I prawdopodobnie już w marcu zmieniłem koncept i postanowiłem opisać na notatnik E P, jak się czuję podczas tworzenia muzyki, którą tworzę już od ponad dwóch lat. Ustaliłem osiemnastego marca nazwę, okładkę oraz całą tracklistę. Tutaj też będziecie mieli. Link do ta-, całej epki wam zostawiam w opisie, bo już właśnie wyszła. Ale po kilku dniach stwierdziłem, że to, co napisałem w tych tekstach, to opisałem siebie, jak się czuję podczas tworzenia. Naprawdę, pierwszy raz doceniam muzykę swoją, którą robię od ponad dwóch lat. Idę teraz do najtrudniejszego wątku dla mnie, czyli do albumu Wrócił Nowy Igorek, który ukaże się dwudziestego trzeciego maja. Ale od początku. Pracę nad albumem zacząłem już dziewiętnastego listopada. Co chwilę praktycznie coś zmieniałem, a to mi się nie podobała okładka, tracklista, nazwa tejże płyty. Początkowo, jak już miałem ustaloną okładkę, tracklistę i nazwę tej płyty, w pierwszej wersji miała się nazywać Długa Droga. Tutaj będziecie mieli okładkę oraz tracklistę. Długa Droga to było dla mnie niezbyt dobre wydawnictwo, bo pisałbym to, co pisałbym siebie, jak się w tym momencie czuję, ale nie chciałem tego zrobić. Chciałem przelać dosłownie wszystkie emocje na płytę, a nie tylko poszczególne momenty w moim życiu, które się wydarzyły. Chciałem po prostu przelać całe swoje życie, które dotychczas przeżyłem i co mi się działo w głowie przez kilka lat przez, i przez kilka ostatnich miesięcy. Ten album to jest dla mnie taka forma terapii, bo oddałem całe swoje serce, aby powstała ta płyta i oddałem wszystkie emocje na numery. Poświęciłem bardzo dużo pracy, bardzo dużo nerwów, bardzo dużo czasu, aby ten album był autentyczny, szczery i po prostu bardzo emocjonalny i zależało mi na tym, abyście mnie poznali od bardziej zł-, smutnej strony, bo w moim życiu za-, wydarzyło się za wiele, więc postanowiłem to opisać w numerach wszystkich, które znajdują się właśnie na tym albumie. Tutaj miał być koniec odcinka, ale muszę was bar-, o czymś bardzo ważnym poinformować. Już piątego maja o godzinie piętnastej zero zero na kanale Rozdział Zero ukaże się pierwszy film, w którym wjeżdżamy na grubo z pewnym filmem, który zobaczycie już właśnie piątego maja na kanale o piętnastej zero zero. Wkrótce więcej informacji dotyczących tego właśnie filmu. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie właśnie tego odcinka. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, Igor.